Siemaneczko, tutaj MarcelGra i jestem na zupełnie nowej mapie w Kwadratowych Przygodach. Pozbierałem już sobie tutaj przedmioty z bonusowej skrzyni. Żółw. Wgrałem sobie mody do właśnie. No, szybko. Z poprzedniego sezonu. I no właśnie zaczynam na nowej mapie, bo coś mi się stało z poprzednią. No i myślę, że wszystko będzie w porządku, że... Czekajcie. Dobra, jestem. Że wszystko będzie w porządku. Tylko nie wiem, coś mi się stało z głosem. Dziwne. Czekajcie, zaraz wrócę. Okej, już jestem. Cały czas mam coś z głosem, ale no trudno, będziecie musieli to przeżyć. Dobra. Dungeon. O. A, mam lagi we frapsie. Niech to szlak. Jak mnie to wkurza. Czekajcie, ja się przeniosę, ja sobie przejdę do tamtego dungeonu. A! Shit. To tak wkurwia. No. O Boże. Mam nadzieję, że mi wybaczycie lagi w dzisiejszym odcinku, ale Fraps mi odmawia posłuszeństwa. W dzisiejszym odcinku jeszcze sobie nie zrobimy domku. W dzisiejszym odcinku zwiedzimy po prostu ten dungeon. Tak.
O, tam jest. Nie, no za każdym krokiem lagi, no. Cholewcia. Shit. Boże, jeśli was to będzie tak samo wkurwiać jak mnie, to... Jezu. Pff, lagi mnie cholernie wkurwiają. Nawet sobie nie wyobrażacie. Hop, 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 hop. Dobra, walić to, użyjemy desek. Co tu może być? Później to sobie jakoś lepiej zrobimy. Ale wejdźmy do tego dungeonu. I go po prostu zwiedzimy. Jest tu gdzieś wejście. Nie, dobra, czas się przekopać przez ścianę. Spawner. Creepera. Ja mam pokojowy? What the fuck. Okej, mamy tu spawner, ale nic tu więcej nie mamy. Okej. Dobra. Jobać to, spadamy stąd. Ale może się w końcu kiedyś zaczną spawnić? Ja sobie tutaj zatrzymam. Ja sobie tutaj zrobię checkpointa. Na wszelki wypadek. Gdzie tu było zejście? Czekajcie. What the fuck? No ty jobany dziku! Zrobię sobie z ciebie schabowe. No on mnie zaraz rzuci! No jebany!
Dobra, wiecie co? To była prezentacja mapy, no, drugiego sezonu Kwadratowych Przygód. I zwiedziliśmy tajemniczy dungeon. Także trzymajcie się i do następnych odcinków. Cześć. Subskrybuj i bądź na bieżąco. Lajkuj!